Czy rośliny mają coś wspólnego ze snem? Sprawdźmy. Hej, jestem Lu i pracuję w IKEA. A dzisiaj z Kasią, specjalistką do spraw projektowania wnętrz, porozmawiamy o tym, jak rośliny wpływają na komfort snu. Kasiu, co tu w ogóle robiłaś?
No ja akurat sprawdzałam, czy nasze rośliny są odpowiednio nawilżone. Ja osobiście uwielbiam rośliny w sypialni, ale nie tylko w sypialni. Natomiast w sypialni po prostu kocham. One przynoszą pewien spokój w moim codziennym funkcjonowaniu. Czuję się dobrze, kiedy po prostu są wokół mnie.
Coś jeszcze te rośliny robią.
Bardzo dużo robią dla naszego komfortowego snu. Regulują nam nawilżenie w sypialni. Pozwalają nam powietrze oczyścić. No nie mówiąc już o tym, że zieleń sama w sobie ma takie właściwości uspokajające.
To prawda, ale może zacznijmy od tej jakości powietrza.
Są takie rośliny, które pozwalają nam powietrze oczyścić. To jest sensewiera, ale to są też inne rośliny. Mamy tutaj aloes, bardzo dobrze znany. On ma także różne inne fajne właściwości. Kto nie próbował coś tam sobie natrzeć, wytrzeć aloesem?
Babciny patent, znany chyba wszystkim.
Babcine patenty, tak jest, na różne rany, na piękną cerę, więc jak najbardziej tak, pije się również napary z aloesu, więc aloes. Jest również bluszcz, dobrze nam znany, nie jest taki łatwy w uprawie, jakby się wydawać mogło. Mamy również z roślin oczyszczających skrzydłokwiat. Przepiękny. On też nie potrzebuje tak dużo atencji, więc tak naprawdę on sobie po prostu rośnie, kwitnie.
To prawda.
No jest takim pięknym kwiatem, który gdzieś wkomponowany w naszą przestrzeń dodaje takiej elegancji, takiego życia.
On, jeśli potrzebuje naszej atencji, to sam nam to pokazuje, prawda? Kiedy go zapomnimy podlać, to opadają mu listki i wtedy od razu wiemy, żeby ruszyć do akcji.
Dokładnie.
Czy są rośliny, które mogą sprawić, że będzie, jeśli mamy suche powietrze w domu, to możemy tą wilgotność właśnie zwiększyć za pomocą jakichś kwiatków?
Tak. Tak. I tutaj z pomocą na pewno przyjdzie palma areka. Ja tutaj mam palemkę taką miniaturową, ale jest też jej większa siostra.
Palemkę.
Nie wiem, czy tutaj, czy mogę was zaprosić tutaj do środka, żeby pokazać, jak wspaniała jest ta palma areka. I ona właśnie zbiera jak gdyby z zewnątrz tę wilgoć i wykorzystuje ją do swojego wzrostu. Są jeszcze rośliny, które z kolei nie mają takich właściwości, ale tutaj o dziwo mogą przydać się także pewnego rodzaju patenty, jak na przykład doniczki wykonane z gliny. Czy Michał, mogę cię prosić o... O, to jest świetne, dziękuję ci pięknie. Tutaj mamy, słuchajcie, doniczkę z gliny. Ona ma takie mikropory.
I w te mikropory po prostu dostaje się nam woda podczas podlewania.
Czyli ta wilgoć jakby jest troszkę podtrzymywana.
Tak, jest tutaj zatrzymywana, tak jest. I w odpowiednim momencie, to znaczy kiedy już jest sucho, ona oddaje.
Fakt, że moja koleżanka chyba, która ma ponad 100 ileś kwiatów w domu, ma właśnie wszystkie w takich osłonkach i sobie bardzo chwali i zawsze przekonuje, że dużo lepiej te rośliny rosną i rzeczywiście potrafi w te kwiaty.
Tak. Mhm.
A jeśli mamy za wilgotno we wnętrzu?
A to akurat te pierwsze, o których wspominałam, czyli na przykład bluszcz, na przykład aloes, na przykład tutaj skrzydłokwiat, tak jest, sensewiera, ale też zielistka, więc jak gdyby to są takie rośliny, które warto mieć właśnie, żeby trochę pozbyć się nadmiaru wilgoci.
Sansevieria?
No ja też nie byłabym sobą, ponieważ na co dzień zajmuję się projektowaniem wnętrz, gdybym nie powiedziała, że w ogóle rośliny można wykorzystać także jako motyw przewodni do naszej sypialni, tak jak tutaj w tej sypialni.
No tak, to tak jak widać. Chciałam jeszcze powiedzieć Wam, dlaczego w zasadzie ta zieleń jest dla nas taka uspokajająca. Okazuje się, że nasze oko potrzebuje przy kolorze zielonym jak najmniej pracy do przetworzenia wszystkich informacji.
Mhm.
Dlatego ten kolor nas uspokaja i dlatego właśnie dobrze wprowadzać ten kolor do sypialni, jak również kwiaty. Kasiu, i powiedz mi jeszcze, co w takim razie dla tych zapominalskich?
Znowu pokażę Ci jedną rzecz, tak jest, zapraszam Ciebie tutaj. To jest taki nawilżacz, który możemy sobie bezpośrednio zamontować w roślinie. Kiedy wyjeżdżamy na dłuższy wyjazd, możemy sobie uzupełnić wodę i roślina sama w momencie, w którym będzie już wysuszona, będzie pobierała odpowiednią dla niej, to jest ważne, dla niej ilość wody.
Mhm. Spryskiwacz, konewka też w pobliżu, prawda?
Oczywiście, oczywiście. I tutaj muszę wspomnieć oczywiście o tym, że przepiękne mamy konewki.
Żeby nie...
I mogą nawet stać jako dekoracja gdzieś u nas w sypialni.
A wiadomo, że taka odstana woda jest dużo lepsza dla naszych kwiatów, a nie taka prosto z kranu, prawda?
Lepsza. Tak jest. Dokładnie tak. No i jeszcze jedną rzecz muszę wspomnieć.
Koniecznie.
Nawet jeżeli kochasz rośliny, musimy pamiętać o tym, żeby nie kłaść sobie roślin, czy nie dawać sobie roślin bezpośrednio nad głową, bo rośliny mają to do siebie, że czasem gubią listki. No więc śpisz sobie i nagle pach, masz tutaj ozdobę na swoim własnym czole. Ale to jest, to maseczkę od razu, natomiast trzeba je podlewać, więc woda może się przelać.
Jak to aloes, to byśmy jeszcze mieli dodatkowo. <laughs> No to prawda.
Więc też znowu na naszą pościel, na nas, więc to nie jest zbyt dobre.
No tak. Kasiu, trochę już o tym powiedzieliśmy, ale bym chciała jeszcze tak dopełnić. Gdzie te rodziny mogą też być, rodziny roślin stawiać? Co byś...
To znaczy poza standardowym parapetem mamy bardzo dużo różnych ciekawych rozwiązań.
Tak, no.
Kwietniki stojące, wiszące. Też bardzo dobrze wyglądają takie wiszące.
Makramy, te wszystkie platanki.
Makramy, tak jest, ale nie tylko. Możemy wykorzystać regał, ale ważne jest, żeby w sytuacji, w której wykorzystujemy regał, upewnić się, Że będziemy mieć odpowiednio zabezpieczony przed zalaniem.
Jeśli wy macie jakieś pytania, komentarze, to koniecznie też możecie je zadawać Kasi. Oczywiście zachęcamy do subów, lajków naszego kanału, zostawiania pytań. Dziękujemy za ten odcinek i do zobaczenia w kolejnych.
Do zobaczenia.